Pałac Kierzkowskich przy ulicy Żeromskiego trzydzieści sześć to jedna z najcenniejszych pereł radomskiej architektury, której fascynująca historia łączy losy znanego rodu szlacheckiego z burzliwymi dziejami Polski. Dawna rezydencja Kierzkowskich jest ważnym punktem na mapie turystycznej Radomia, włączona do szlaku Zabytki Radomia. Poznajmy bliżej historię tego wyjątkowego budynku oraz jego właścicieli, ród Kierzkowskich herbu Krzywda. Pałac został wzniesiony w latach tysiąc osiemset dwudziestym siódmym do tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym na zlecenie radomskiego kupca i przedsiębiorcy Jana Nepomucena Kierzkowskiego, a jego projekt stworzył Stefan Baliński, zasłużony architekt i asesor budowlany Sandomierskiej Komisji Wojewódzkiej. W owym czasie Pałac Kierzkowskich był jednym z pierwszych budynków wzniesionych przy ulicy Lubelskiej, dzisiejszej ulicy Stefana Żeromskiego, mając na celu stworzenie reprezentacyjnej pierzei Radomia. Budynek pełnił zarówno funkcje rezydencyjne, jak i komercyjne z pomieszczeniami wynajmowanymi różnym instytucjom. W dziewiętnastym wieku pałac stał się centrum życia publicznego Radomia. W latach trzydziestych dziewiętnastego wieku mieścił Trybunał Cywilny oraz archiwum dawnych akt. W kolejnych dekadach funkcjonowało tu kasyno oficerskie, a w okresie międzywojennym tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć Biblioteka Polskiej Macierzy Szkolnej. W czasach P R L-u w dawnej rezydencji działała Państwowa Szkoła Muzyczna oraz znane biuro podróży Orbis. Ciekawym epizodem z historii pałacu jest kradzież z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, kiedy to sklep z bronią myśliwską A. Arneckera, mieszczący się w parterze budynku, został obrabowany przez włamywaczy, którzy dostali się do środka przez strop piwniczny. Złodzieje ukradli ponad sześćdziesiąt rewolwerów i dużą ilość amunicji, co wywołało spore zamieszanie w ówczesnym Radomiu. Pałac Kierzkowskich wyróżnia się klasycystycznym stylem oraz harmonijną dziewięcioosiową fasadą. Centralna część budynku to portyk z czterema półkolumnami doryckimi, zwieńczony trójkątnym tympanonem. Tympanon zdobi herb Krzywda, symbol rodu Kierzkowskich, oraz splecione inicjały Inek, Jana Nepomucena i Ewy Kierzkowskich. Bogata dekoracja nawiązuje do militarnej symboliki, w tym sztandarów, armat, szabel i kul, co nadaje fasadzie monumentalny charakter. Skrajne przęsła fasady ozdobione są pilastrami, a całość niegdyś zdobiły żeliwne balkony, usunięte po tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Pałac zachował wiele elementów swojej oryginalnej sztukaterii z dziewiętnastego wieku, co nadaje mu niepowtarzalny styl i sprawia, że jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych zabytków Radomia. Ród Kierzkowskich, znany również jako Kierzkowscy, to staropolska rodzina wywodząca się z Kierzkowa w ziemi radomskiej.
Ich historia sięga przełomu osiemnastego i siedemnastego wieku, a Bartosz Paprocki opisał ich jako starodawny ród w swoim szesnastowiecznym dziele Herby Rycerstwa Polskiego. W ciągu kolejnych wieków Kierzkowscy osiedlili się w różnych regionach Polski, w tym w Mazowszu, Wielkopolsce, Małopolsce, a także na Wileńszczyźnie i we Lwowie. Członkowie rodu pełnili liczne urzędy szlacheckie, takie jak komornik graniczny czy subdelegat ziemski, aktywnie uczestnicząc w życiu politycznym i militarnym Rzeczypospolitej. Kierzkowscy brali również udział w ważnych wydarzeniach historycznych, takich jak odsiecz wiedeńska w tysiąc sześćdziesiątym trzecim roku, gdzie trzech przedstawicieli rodu walczyło w chorągwiach husarskich i pancernych. Wśród elektorów królów Polski, takich jak Michał Korybut Wiśniowiecki, August drugi Mocny czy Stanisław August Poniatowski, znajdowały się liczne osoby z rodu Kierzkowskich, co świadczy o ich zaangażowaniu w sprawy państwowe. Obecnie Pałac Kierzkowskich pełni funkcje usługowe i nadal zachwyca swoją klasycystyczną architekturą. Jego historyczny charakter przyciąga turystów oraz miłośników architektury, którzy pragną poczuć atmosferę dawnych czasów. Budynek jest symbolem miejskiego Radomia, łącząc w sobie elementy historii, architektury oraz dziedzictwa jednego z zasłużonych rodów szlacheckich. Pałac Kierzkowskich to prawdziwy skarb dla miasta i idealne miejsce, by zanurzyć się w historii Radomia i podziwiać dziedzictwo, jakie pozostawił po sobie ród Kierzkowskich. Ilustracja przedstawia Pałac Kierzkowskich, klasycystyczny pałac miejski zbudowany w latach tysiąc osiemset dwudziestego siódmego do tysiąc osiemset dwudziestego ósmego przy ulicy Stefana Żeromskiego. Budynek ma jednopiętrową konstrukcję i dziewięć osi w fasadzie. W centralnej części fasady znajduje się portyk z czterema doryckimi półkolumnami, które podtrzymują trójkątny naczółek tworzący tympanon. W tympanonie widoczne są dwa owalne kartusze herbowe umieszczone pod koroną. Lewy kartusz przedstawia herb Krzywda, natomiast prawy zawiera splecione litery I N E K, inicjały właścicieli pałacu, Jana Nepomucena i Ewy Kierzkowskich. Wokół kartuszy znajdują się detale w postaci akcesoriów wojskowo-rycerskich, takich jak rękojeści szabli, sztandary, armaty oraz kule armatnie. Skrajne fragmenty fasady zdobią pilastry, a w skrajnej osi po prawej stronie znajdowała się pierwotnie brama wjazdowa na dziedziniec, która obecnie jest zabudowana. Całość architektoniczna emanuje symetrią i elegancją charakterystyczną dla klasycyzmu.